W tej lekcji zaczynam opowiadać na temat tak zwanych triggerów. Co to takiego jest ten trigger? Trigger to po prostu procedura składowana, ale nie taka zwykła, taka specjalna. Nie można jej uruchomić z palca, pisząc na przykład polecenie execute trigger, podając nazwę triggera, przekazując parametry i tak dalej. Zamiast tego trigger jest wyzwalany automatycznie w pewnych sytuacjach. A jakie to sytuacje? Najczęściej, mówiąc o triggerach, mamy na myśli modyfikację danych w tabelach, no ewentualnie w widokach. Ilekroć więc wykonasz polecenie insert, update albo delete, może wyzwolić się dodatkowa procedura, która zwana jest właśnie triggerem, która zrobi coś tam jeszcze. Do jednej tabeli, a nawet do jednej operacji, czyli na przykład do polecenia insert wykonywanego na określonej tabeli, można stworzyć kilka triggerów. W takim przypadku procedury uruchomią się jedna po drugiej. Kolejność uruchamiania się takich procedur nie jest ustalona, a my mamy jedynie wpływ na to, która z nich będzie pierwsza i która będzie ostatnia. Ale tak po prawdzie, to triggery mogą być również wyzwalane poprzez operacje wykonywane bezpośrednio na bazie danych, na przykład polecenia tworzące nowe tabele, tworzące widoki, albo też uruchamiane w momencie, kiedy użytkownik zalogował się do serwera. Te triggery, które reagują w przypadku, kiedy dane są modyfikowane, a więc triggery dla poleceń insert, update i delete, nazywamy triggerami D M L, czyli Data Manipulation Language. Z kolei triggery, które reagują na zdarzenia na poziomie serwera albo bazy danych, to tak zwane D D L, czyli Data Definition Language Trigger. A samo słowo trigger należałoby przetłumaczyć na język polski jako wyzwalacz. Składnia triggerów jest dosyć, powiedziałbym, skomplikowana, dlatego że mamy wiele różnych sposobów na to, jak trigger może zostać zdefiniowany, ale my rozpoczniemy od jednego z najbardziej popularnych sposobów budowania triggera, a potem zobaczymy, w jaki sposób można zmodyfikować jego działanie i wtedy będą nam potrzebne dodatkowe opcje, które są widoczne w składni tego polecenia. Ograniczymy też nasze rozważania wyłącznie do triggerów pracujących z danymi, czyli D M L Trigger. Co jest bardzo ważne, każdy trigger musi zawsze być przypisany do jakiejś tam tabeli albo widoku. Stąd też już w poleceniu Create Trigger trzeba koniecznie określić nazwę takiego widoku albo tabeli. Wiele dodatkowych słów kluczowych, które pojawiają się w poleceniu Create Trigger, jest po prostu opcjonalnych. Zobaczmy, jak to działa. W bazie danych AdventureWorks mamy specjalną tabelkę Purchasing Ship Method. Ta tabela opisuje, w jaki sposób można wysłać produkty do naszych klientów. Ot po prostu kilka firm, które można wybrać w formularzu w momencie, kiedy składa się zamówienie.
Powiedzmy, że z jakiegoś tam powodu będzie nas interesowało, kto, co i kiedy w tej tabelce modyfikował. I dlatego właśnie chcielibyśmy wykorzystać triggery. Triggery są stworzeniami bardzo samolubnymi, dlatego pisząc treść triggera, pamiętaj o tym, żeby oddzielić tego triggera od pozostałej części skryptu słowem go. Innymi słowy, umieszczamy triggera w osobnym batchu. Oto i pierwszy trigger, bardzo prosty. Będziemy chcieli, żeby w momencie wstawienia nowego rekordu do tabeli Ship Method uruchomiła się procedura, która po prostu na ekranie wyświetli informację o tym, że nowe rekordy zostały wstawione. Hmm, jak to zrobić? Create trigger, no bo chcemy utworzyć triggera. Następnie trzeba wymyślić nazwę takiego triggera. No i idąc za dobrymi praktykami, taką nazwę powinniśmy rozpocząć od nazwy schematu purchasing kropka tr ship method log insert. Nazwa triggera rzeczywiście jest tutaj stosunkowo długa i wcale taka nie musi być. W tym miejscu chciałem zaznaczyć, że po pierwsze mamy do czynienia z triggerem, stąd ten prefiks T R, następnie, że ten trigger jest wyspecjalizowany do obsługi tabeli ship method, dlatego też pojawiła się nazwa tabeli ship method. Następnie słowo log, żeby było wiadomo, że zadaniem takiego triggera jest zalogowanie pewnej informacji. No i wreszcie insert, które mówi o tym, że ten trigger ma zostać uruchomiony w momencie, kiedy wstawiamy nowy rekord. Ale pamiętaj, to tylko konwencja nazewnicza i w gruncie rzeczy nazwa triggera mogłaby być dowolna. Później za słowem on określam nazwę tabeli, na której ten trigger ma być zdefiniowany. Tak jak powiedziałem na początku, nie ma triggera, który żyłby bez tabeli albo widoku. Właśnie w tym miejscu wiążemy ze sobą tego triggera z tą tabelą. No i wreszcie wpisując słowa for insert określam, że ten trigger ma się uruchamiać wtedy, kiedy są wstawiane nowe rekordy, kiedy jest uruchamiane polecenie insert. I w ten sposób przechodzimy do definicji ciała triggera, który w gruncie rzeczy wygląda bardzo podobnie jak definicja w przypadku procedury. Słowa begin i end są opcjonalne, ale w ładny sposób wiążą ze sobą to, co tutaj robimy, dlatego właśnie je zapisuję, a czynności wykonywane przez tego triggera na razie ograniczę po prostu do wyświetlenia komunikatu New Rows Inserted. Tak przygotowaną definicję triggera możemy uruchomić, a to oznacza, że w tej chwili dla każdego polecenia insert, które byłoby wykonywane względem tabeli Purchasing Ship Method, powinien uruchomić się właśnie ten trigger i powinniśmy coś zobaczyć na ekranie. No to zobaczmy, czy taki trigger rzeczywiście zadziała. Przygotowuję polecenie insert, które do tabeli Purchasing Ship Method wprowadzi nowy rekord po określeniu tylko trzech kolumn name, ship base i ship rate.
W naszym przypadku będzie to firma transportowa o pięknej nazwie Post, w której ship base wynosi dziesięć, a ship rate jeden. Uruchamiam to polecenie. No i na ekranie jestem w stanie teraz zobaczyć już nie tylko ten standardowy napis One Row Affected, ale dodatkowo jeszcze mój własny napis New Rows Inserted. Tylko tak właściwie to dlaczego w moim komunikacie użyłem liczby mnogiej? Ano dlatego, że przecież wstawiać możemy więcej rekordów. Popatrz na takie polecenie. Jest to nadal insert do tabeli Purchasing Ship Method, ale teraz za jednym zamachem chcę wstawić dwie firmy przewozowe, Frog Delivery i Eagle Station. Przyjmuję zakłady. Czy trigger uruchomi się dwa razy, a może tylko jeden raz? Może dwa, bo przecież wstawiam dwa rekordy, a może jeden raz, bo przecież uruchamiam tylko jedno polecenie insert. No i zobacz, po uruchomieniu tego polecenia komunikat New Rows Inserted pojawił się tylko jeden raz, pomimo tego, że zostały wstawione dwa rekordy. I powiedziałbym, zapamiętajmy to sobie, bo jest to bardzo specyficzne dla S Q L Servera. Nawet jeżeli będziesz wstawiać tysiąc rekordów, to trigger uruchomi się tylko jeden raz. Oczywiście pod warunkiem, że te tysiąc rekordów było wstawiane przy pomocy pojedynczego polecenia insert. Ok, a co stanie się, jeżeli zechcę teraz usunąć taki rekord? Czy mój trigger również się uruchomi? Trigger się nie uruchomił. A dlaczego? Dlatego, że został on utworzony for insert. Nie zdefiniowaliśmy żadnego triggera, który uruchamiałby się w przypadku, kiedy uruchamiamy polecenie delete. No więc zmieńmy to. Przed zmianą pamiętaj o słowie go, bo triggery to samoluby. Polecenie definiujące triggera for delete mogłoby wyglądać tak. Utwórz triggera o takiej to a takiej nazwie. W mojej nazwie zmieniłem tylko słowo insert na delete. Ten trigger ma być powiązany z tabelą Purchasing Ship Method i ma być uruchamiany tylko w przypadku uruchomienia polecenia delete. W ciele tego triggera zapisujemy nowy komunikat Rows deleted. Jak tam wobec tego zachowa się teraz polecenie usuwające jedną z dodanych przed chwilą firm? Uruchamiam polecenie kasujące i zobaczyłem komunikat Rows deleted. To znaczy, że właśnie uruchomił się trigger, który był odpowiedzialny za usuwanie rekordu, a wcześniej takiego triggera nie było, więc też nic się nie uruchamiało. I pewnie domyślasz się, jaki będzie następny eksperyment. A co byłoby się stało, gdybyśmy uruchomili polecenie update? Eagle Station będziemy chcieli zamienić na Falcon Station. Uruchamiam polecenie update i żaden z triggerów się nie uruchomił. Ale jeśli bardzo chcesz śledzić również update'y wykonywane na tabeli, to utwórz odpowiedniego triggera. Create trigger, nazwa triggera, on, nazwa tabeli, for update.
Komunikat, który będzie w tym przypadku wyświetlany, to rows updated. No to co? Ostatni test. Zwróć uwagę, że wskutek wcześniej wykonywanego polecenia update nie mamy już Eagle Station, tylko Falcon Station. Dlatego teraz, wykonując polecenie update, mówię zamień Falcon Station z powrotem na Eagle Station. No i proszę, komunikat się wyświetlił. Rows updated. Stworzyliśmy wobec tego trzy triggery. Jeden dla insert, jeden dla delete i jeden dla update. Nad czym jeszcze można by się było teraz zastanowić, to co stanie się, jeżeli zostanie uruchomione polecenie update, które powinno zaktualizować zawartość pewnego rekordu, ale tego rekordu w tabeli nie ma. Znowu przyjmuję zakłady. Czy ten trigger się uruchomi, no bo przecież jest uruchamiane polecenie update, a może się nie uruchomi, bo przecież żaden rekord nie będzie modyfikowany. Koniec zakładów. Oto i wynik. Pomimo tego, że w tabeli nie było już żadnych danych, które mogłyby zostać zmodyfikowane, trigger się uruchomił. Ile razy? No, jeden. Jak więc widzisz, to czy trigger się uruchomi, czy nie, bardziej zależy od tego, czy używasz słowa insert, update i delete. Triggery ignorują za to kwestię tego, ile rekordów było rzeczywiście wstawionych, zmienionych albo usuniętych. Mogło to być zero rekordów, jeden albo więcej rekordów. Trigger uruchomił się tylko jeden raz. W ten oto sposób wiesz już teraz, co to jest trigger. Jesteś w stanie napisać pierwszy podstawowy trigger, który w ogóle się uruchomi. Ale warto by było, żeby takie triggery robiły coś sensownego i o tym w następnych lekcjach.